Wielkanoc to czas otuchy i nadziei, czas odradzania się wiary w siłę Chrystusa i drugiego człowieka. Życzę Państwu, aby święta wielkanocne, szczególnie w obecnym, bardzo trudnym dla wszystkich czasie, przyniosły radość oraz wzajemną życzliwość i stały się źródłem wzmacniania ducha. Niech zmartwychwstanie, które niesie odrodzenie, napełni Was spokojem i wiarą. Niech da siłę w pokonywaniu trudności i pozwoli z ufnością patrzeć w przyszłość. Życzę Państwu, by czas świąt wielkanocnych był okazją do odpoczynku i zadumy, a także wypełniał Wasze serca nadzieją, a chwile spędzone w gronie najbliższych dodawały otuchy i pozwalały zrealizować wszystkie plany.